Pani Magdo, niech mi pani powie, nie ma pani takiego wrażenia, że miało być radośnie, kolorowo, a wyszło jak zawsze, skończyło się awanturą?
Nie, bo awantura była obok, ponieważ było radośnie, było bardzo dużo ludzi. Naprawdę to było budujące. Ja w tej chwili jestem bardzo zmęczona, bo to były przygotowania i ciężka praca, ale jestem bardzo szczęśliwa, bo tak naprawdę prawie nie było tych ludzi, którym to się nie podobało. Oni są gdzieś w internecie, gdzieś się ukrywają, a może to jest jedna osoba, która pisze za 70 innych. Tam na krakowskim Przedmieściu było mnóstwo fantastycznych ludzi. Były naprawdę tłumy.
Jak usłyszałem pierwszy raz o tej akcji, to sobie pomyślałem, o, wreszcie ktoś wpadł na taki oczywisty pomysł, żeby wreszcie zachęcać Polaków do tego, żeby się uśmiechali. I ze zdziwieniem zobaczyłem, jak taka fala przeciwników rośnie. Ja rozmawiając o tym z widzami na Twitterze, widziałem, ile rośnie takiej agresji. Mogę sobie tylko wyobrazić, z jaką agresją w takim razie spotykała się Trójka, inicjując tę akcję i potem ją propagując.
Ale myślę, że taka agresja to jest często też niewiedza. Ja jestem z pokolenia właśnie tego Polaków z kompleksami. To ja jeździłam na zachód i miałam $2 i nie stać mnie było na Coca-Colę i nie mogłam sobie na nic pozwolić. Mimo że byłam wykształcona, czułam, że jestem gorsza. Dziś, jak patrzę na młodych ludzi, którzy jadą absolutnie bez kompleksów, mówią, nasze szkoły dają nam tak dużo, my jesteśmy najlepszymi studentami. Oni w ogóle nie wiedzą, co to jest, żeby pomyśleć, że ja jestem gorszy, z jakiego powodu. Nie. I dlatego ja sama muszę się uczyć takiej pogody i wiary w siebie, w ten potencjał, że ja mogę, że ja jestem równoprawnym obywatelem jeszcze teraz Europy. Myślę, że bardzo wiele osób sobie tego nie uświadamia. Dlatego odważyłam się, żeby tę akcję rozpocząć, żeby właśnie dotrzeć do tych ludzi, nie do tych, którzy są zadowoleni i szczęśliwi, bo oni tacy są i im niczego nie potrzeba, tylko do tych, którzy właśnie stracili wiarę w potencjał, nigdy je nie mieli.
Tylko ja mam wrażenie, że te osoby jeszcze bardziej się umocniły w tym, że po prostu trzeba narzekać, że to jest sztuczne, że to jest na siłę. Niektórzy zarzucają wręcz, że każecie nam się na siłę uśmiechać i radować, kiedy właściwie powodów nie ma do tego w ogóle.
Nie, dlatego że doskonale wiemy, że uśmiech to jest bardzo ważna rzecz, która pomaga w życiu. I nie muszę opowiadać już takich historii, że nawet są badania na ten temat, że się leczy śmiechem depresję, że można pomóc nawet w sytuacjach zawałowych, to znaczy przedzawałowych, uprzedzać takie ciężkie jakieś konsekwencje zdrowotne. Naprawdę z uśmiechem jest o wiele łatwiej. Myślę, że Ja sama nie należę do osób radosnych. Ja z tego się muszę uczyć, bo nie mam tego tak.
Ale czy da się w takim razie połączyć powagę i radość? Bo ja mam wrażenie, że u nas słowo powaga stało się takim synonimem słowa smutny. Jakby właściwie nie można się cieszyć na poważnie.
Nie, ja myślę tak, ktoś rzucił hasło, będzie profanacja orła. I potem takim owczym pędem wszyscy mówią, nie zgadzam się na profanację. Nie, jaka tam była profanacja godła? Ten orzeł, który, piękna rzeźba, która stoi przed pałacem, już nie stoi, ale stała przed pałacem prezydenckim, to nie było godło, a tym bardziej parodia godła. To był orzeł bielik, taki orzeł, który lata w lesie, jeśli jeszcze gdzieś lata, a pewnie są takie miejsca, gdzie jest. Po prostu piękny ptak, piękna rzeźba. Można się cieszyć z powodu tego pięknego orła i z wielkim szacunkiem podchodzić do godła. To się nie kłóci.
Tylko jak w takim razie nie kłócić tego, że ta akcja przez wiele osób została wręcz upolityczniona? Ja dzisiaj przeczytałem, że jeden z członków Rady Programowej zapowiedział, że zapyta panią, ile Trójka, czyli publiczny nadawca, wydał na wspieranie prezydenta.
A wie pan co? Właściwie to chyba nie ma co komentować. <laughs> Dlatego, że jeżeli to jest prawda, no, rozumiem, że to jest na tyle sprytnie powiedziane, że to jest pytanie, ale to jest insynuacja. Ja myślę, że nie będziemy się musieli spotykać w jakichś takich bardziej dramatycznych warunkach, drastycznych, czyli mam tu na myśli sąd. No nie wolno czegoś takiego robić.
Ale to jest nie jedyny taki zarzut, bo wielu publicystów o tym mówi, że to jest generalnie wspieranie prezydenta, wspieranie konkretnej opcji politycznej.
Przepraszam, czy Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy wspiera prezydenta? Nie, a miała patronat. Dlaczego? Z jakiej racji? Z takiej samej myśmy mieli patronat.
A nie ma pani takiego wrażenia po całym tym zamieszaniu? Właściwie to po co mi to wszystko było? Napracowałam się, zmęczyłam się i jeszcze dostaję po głowie.
Wie pan co? Nie, bo właśnie uczę się pozytywnego myślenia. Ja jestem przekonana, wierzę w to, że ci ludzie, którzy są wobec nas agresywni, że już wiele osób zauważyło, że faktycznie nie było tej profanacji. Zaczynają się wycofywać. Ja to widzę na Facebooku i tak naprawdę jest bardzo dużo ludzi zadowolonych. Tyle osób do mnie podchodziło, żeby pogratulować i że jest fajnie, że dobrze, że taka akcja jest, że myślę, że warto było. Nie tak łatwo dam się załamać.
Czy w takim razie łatwo było namówić artystów do udziału w tej akcji? Bo sporo znanych osób, sporo znanych nazwisk namawiało do tego, żeby się uśmiechać, żeby się cieszyć, zarówno aktorów, jak i ludzi, którzy śpiewają, bo powstała nawet specjalna piosenka.
Tak. I to są ludzie, którzy rozumieją, wiedzą, o co chodzi, mają dobrą wolę, wysłuchali, przeczytali, poznali i nie mieli żadnych wątpliwości. Bo jest też tak, coś takiego się dzieje, że zanim się dowiem, o co chodzi, to już wiem, że jestem przeciwko. No tak nie możemy rozmawiać, to nie jest na poziomie rozmowa.
No tak, to myśli pani, że wszystko dzieje się po prostu z niewiedzy? No bo jeżeli ktoś mi dopisze, że właśnie chodzi,
Ze złej woli. I ze złej woli. Jeżeli ktoś chce temu przypisać, że to jest akcja polityczna, znaczy chce to zrobić.
że nie ma się...
No chce mi wepchnąć dziecko w brzuch, przepraszam, ale ja sobie nie dam, bo to nie jest akcja polityczna. Ja nie mam nic wspólnego z polityką.
I uśmiecha się pani dzisiaj, mimo wszystko.
No, widzi pan, zapomniałam, ale już się będę uśmiechała.
No to przypominam, bo pani powiedziała, że się dopiero uczy. Magda Jethon, szefowa Radiowej Trójki. Dziękuję bardzo za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.